Drodzy goście, wspaniali toastmasterzy oraz nieoceniony prowadzący. Już teraz jesteśmy na początku naszego roku toastmasterowego. Minęło zaledwie dwa i pół miesiąca od ukonstytuowania się nowego zarządu. I dzisiaj, tu, z tego miejsca, ja chciałbym podziękować i wyrazić wdzięczność dla gości nas odwiedzających, dla klubowiczów, którzy uczestniczą w naszych spotkaniach oraz dla zarządu. Możecie sobie pomyśleć, ale jak to? Za co tak naprawdę dziękujesz? Co takiego szczególnego zrobiliśmy i po co? Chciałbym Wam już dziś powiedzieć i przekazać informację, że zaledwie po dwóch i pół miesiąca nasz klub otrzymał i wygrał, został nominowany do dwóch, już dwóch klubowych nagród. Pierwsza to S L A, czyli Strategic Leadership e, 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 nagroda, która jest za pierwszy cykl roku toastmasterowego. A druga to Smedley Award. Będziecie sobie pomyśleć, ale przecież nic takiego nie zrobiliśmy. Prawda? Więc jak to? A ja wam powiem, że to właśnie dzięki wam. Wam wszystkim. Dzięki waszemu zaangażowaniu, uczestnictwu, dzięki temu, że tu jesteście, przyczyniacie się do tego, że spotkania nasze się odbywają, że mają taką dynamikę, że to wszystko, co dzisiaj już nawet do tej chwili zakosztowaliście, się dzieje. To wy. I moi drodzy, S L A nagroda, aby ją otrzymać, trzeba w okresie między lipcem a sierpniem zrobić trzy rzeczy. Pierwsza to klub musi zdobyć jeden z punktów programu D C P, Distinguished Club Program. Drugie, siedmiu z siedmiu nowych członków klubu, e, w zarządu musi się przeszkolić na swoich funkcjach. I trzy, moi drodzy, musimy sporządzić i przedłożyć tak zwany Club Success Plan, czyli plan sukcesu klubu na bieżący rok. I tak dzięki gościom, bo o nich mówiłem, którzy przekształcili się już w tych dwóch miesiącach w nowych naszych członków naszego klubu, zyskaliśmy jeden punkt D C P. Brawo!
Dzięki zarządowi przeszkoliliśmy się we wszystkich funkcjach siedmiu z siedmiu oraz sporządziliśmy program sukcesu klubu na ten rok i przedłożyliśmy go w, w odpowiednim terminie. Udało się. Dzięki następnym rzeczom, e, rzeczom również gościom osiągnęliśmy drugą nagrodę. Nagroda Smalley'a mówi o tym, że w okresie między sierpniem a wrześniem powinniśmy mieć, no, za, mieć no, nowych pięciu członków. My już dzisiaj mamy sześciu. Dzięki Wam goście, dzięki Wam klubowicze, którzy zachęciliście tych gości do tego, aby dołączyć do naszego grona. Te nagrody są Waszym osiągnięciem. Waszym osiągnięciem za to, że tu jesteście, za to, że się przykładacie, że macie motywację, chęć, uczestniczycie w tym wszystkim. To wasze nagrody. Nawet jeśli nie zauważyliście, że to wy jesteście przyczynkiem do ich zdobycia. Nie wyobrażacie sobie nawet, jaka jest siła waszego wpływu. Tylko dlatego, że tu jesteście, że przychodzicie, że angażujecie się, że aktywnie uczestniczycie. To wy budujecie siłę tego klubu i wyróżniacie go na tle wszystkich innych. Dziękuję wam.